Siemanko, z tej strony Mefju i witam Was w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj naprawdę duże rzeczy się podziały, natomiast zacznijmy od początku, tak? Ponieważ w ostatnich tygodniach, głównie właśnie po filmie Optimum TH bardzo viralowym, zrobiła się naprawdę potężna wrzawa na temat SnapTapa, na temat nullbindów i generalnie tego, czy są zgodne z duchem sprawiedliwej rywalizacji w CS-ie i czy nie upraszczają za bardzo gry. No i w dzisiejszym update'cie Valve postanowiło bardzo kategorycznie przedstawić swoją opinię na ten temat, blokując wszelkie możliwe próby automatyzowania movementu, w tym właśnie nullbindy, w tym wszystkie hardware'owe wersje SnapTapa, czy Rappi Snappy, czy SOCD i tak dalej, a raczej firmware'owe. No i też na przykład przy okazji blokując jump throw bindy, chociaż nie do końca, o czym powiem później, no i też niestety powodując póki co niesprawiedliwe kickowanie dla wielu osób podczas gry, o czym sobie wszystkim powiem później. Natomiast jeśli nie wiecie, o co w tym wszystkim chodzi, w całej tej dramie i aferze, to Wam wyjaśnię każdy szczegół od samego początku. Myślę, że lepiej troszkę bardziej szczegółowo niż reszta, bo też ogólnie w sumie sporo osób mnie prosiło o taki filmik. Ale najpierw ważniejsze, jeszcze ważniejsze rzeczy, ponieważ Valve ogłosiło również inny news, który jest o wiele większy od całej tej dramy snaptapowej, ponieważ Valve ogłosiło nowy anti-cheat. W update note brzmi to tak. Wstępne testy VACnet 3.0 zostały rozpoczęte na ograniczonej liczbie meczów. Więc tutaj na przykład się dowiadujemy, że VACnet miał wcześniej dwie wersje, więc też w teorii jeśli to jest aż tak duży przeskok, żeby nazwać go 3.0, no to już jakby nie ma większego dowodu na to, że coś się w końcu musi poprawić z cheaterami. No i w tym momencie niektórzy z Was mogą tam sobie lekko parsknąć ze śmiechu. Wiadomo, jak to było ostatnio, duża fala banów i dalej się potem nic w sumie nie zmieniło, tak w ogólnym rozrachunku, dalej wszystko wróciło do normy. No ale tutaj spodziewałbym się w najbliższych tygodniach czy tam miesiącach naprawdę w końcu jakiegoś tam uzdrowienia premiera i matchmakingu i tak dalej, no oby. Na pewno też trzeba pamiętać, że Valve jasno gdzieś tam ostatnio wspominało, że anti-cheat to jest obecnie dla nich priorytet, więc też nie wierzę, że nic się nie poprawi. Natomiast podobno już teraz, od około 2 tygodni, nastąpiła bardzo duża zmiana, bo Game Follower zauważył wzmianki o separate search pool, tak, o osobnym polu jakby wyszukiwania gier dla tych, którym wykryło funkcję anti-aima i dało ten taki ban na 24 godziny, czyli jakby to nie jest ban, tylko jakby wykluczenie z grania na jakiś czas, bo wiadomo, nie ma pewności, że to był cheat, ale jakby jest to taka lepsza, zastępcza forma banowania. No i od tego momentu po takim banie w teorii te właśnie półzbanowane osoby grają tylko z innymi półzbanowanymi cheaterami. Więc nie wiem, jak to w praktyce teraz w sumie wygląda, bo troszkę parę dni, wiadomo, oglądałem IEMA, nie grałem, ale w teorii powinno być już coś lepiej, jeśli to działa. No ale jeśli chodzi, tutaj trzeba pamiętać, tak? Jeśli chodzi o ten VACnet 3.0, to zostały rozpoczęte wstępne testy na ograniczonej liczbie meczów, tak? Czyli to jeszcze nie działa, to dopiero jest testowane i zostanie wdrożone. To trzeba jakby powiedzieć wyraźnie, tak? Żeby nie było, że a dalej są cheaterzy, dzisiaj grałem i było dwóch spin i tak dalej. Nie, trzeba poczekać. Sprawdź Skins Monkey, czyli stronę do automatycznej wymiany skinów. Odbierz $5 bonusu przy pierwszym tradzie z kodem MEFJU, wybierz skiny, które chcesz wymienić, a wybór jest naprawdę duży i ciesz się świeżymi doznaniami wizualnymi w CS2. Skins Monkey oferuje niskie prowizje od wymian, a dodatkowo z kodem MEFJU możesz doładować balans z bonusem 30 plus 5% i dopłacić lub kupić skiny po dobrej cenie. Link w opisie, polecam.
Więc wracając do SnapTapa. Czym jest SnapTap? No i tak samo czym są null bindy, bo to jest to samo. W CS-ie, jeśli na przykład idziemy w lewo wciskając klawisz A i w celu zatrzymania się puszczamy TA i jednocześnie wciskamy krótko klawisz D, żeby oczywiście zrobić counter strafe'a, no to bardzo często będzie w tej kombinacji kilka lub kilkadziesiąt milisekund jednoczesnego wciśnięcia A oraz D, no bo jeszcze nie zdążyliśmy puścić tego A, a już wciskamy D. Co po prostu skutkuje wolniejszym osiągnięciem zamierzonego efektu, czyli tam counter strafe'a, czy pójścia w drugą stronę i tak dalej. No ja też ze swojej strony dodałbym, że dzieje się tak dlatego, ponieważ mięśnie rozluźniają się wolniej niż się napinają. Precyzyjnie mówiąc dlatego, że transport wapnia z powrotem do siateczki sarkoplazmatycznej jest procesem bardziej złożonym i wolniejszym niż jego uwolnienie do cytoplazmy komórki mięśniowej oraz no też na przykład dlatego, że rozluźnienie wymaga odłączenia miozyny od aktyny i powrotu do pozycji wyjściowej, co także jest procesem wolniejszym niż łączenie się miozyny z aktyną podczas procesu napinania mięśnia. Wracając, SnapTap lub tak samo nullbindy usuwają to nachodzenie na siebie A i D albo na przykład WS, ponieważ te wciśnięcie przeciwnego klawisza, czyli na przykład D, jednocześnie dezaktywuje już te A, które nie zdążyliśmy do końca puścić. Sprawia to głównie, że możemy się szybciej zatrzymać, łatwiej robić ADAD, w praktyce też precyzyjniej tapować i pewnie kilka innych drobnych aspektów. Niektórzy twórcy i wiele generalnie ludzi mówiło, że to jest ogromna rzecz i robili z tego ogromną dramę i to nazywali, nie wiem, nawet cheatowaniem, tak jak na przykład tam Optimum Tech i tak dalej. Ja osobiście uważam, że mam bardzo dobry movement przy strzelaniu i w moim przemyśleniu ten bajer oczywiście pomaga każdemu, ale w taki zauważalny sposób to tylko tym słabszym, którzy w ogóle ciężko mają z mechaniką, oraz tym najlepszym, którzy w ogóle jakby potrafią wykorzystać ten potencjał szybszego zatrzymywania się i świadomie też potrafią zacząć robić inne kombinacje ruchów i tak dalej, które jakby korzystają z tej korzyści. No ale w skrócie to owszem, każdemu to pomagało być bardziej consistent i być ciutkę szybszym, no i wydaje mi się, że jednak im się było lepszym, no to faktycznie to mniej nam pomagało, z tym, że no faktycznie jak na tym popracujemy i tak dalej, no to mogliśmy niektóre schematy w ogóle totalnie zmienić, ja tak właśnie zrobiłem w tych ostatnich tygodniach. No i wydaje mi się, że naprawdę nieźle, nieźle się ruszałem, jeszcze lepiej. Więc tak jak mówię, ja zacząłem używać nullbindsów około miesiąc temu i faktycznie granie z nimi sprawiło, że gra była troszkę przyjemniejsza i wymagała po prostu mniej skupienia na movemencie i pozwalało mi to czasem zarąbać jakieś tam szalone combo strafe'ów i kucania podczas sprayowania i tak dalej, który tam sobie mniej więcej wyćwiczyłem, co mi się podobało. No, natomiast mam też generalnie Wootinga, na którym mogłem używać odpowiednik SnapTapa Razerowego, TSOCD. W sensie no nawet testowałem to chwilkę, ale osobiście generalnie do Wootingu miałem sporo podejść. Nie podchodzi mi sam w sobie, ponieważ w skrócie mówiąc, no głównie dlatego, że mam zbyt mało feedbacku na tych Hall Effect switchach i feedbacku za mało i pewności za mało w porównaniu do moich Tactile switchy ze starszego Razera, który mi po prostu idealnie siedzi.
i ciężko mi jest go zmienić, no ale generalnie null bindów używałem, tak? Aż do dzisiaj. Więc dzisiejszy update sprawia, że valve'owskie systemy na valve'owskich serwerach wykrywają te sprzętowe nullbindy, czy tam firmware'owe, i po ich użyciu kickują nas z serwera z komunikatem Kicked for Input Automation, czyli bezużyteczne stają się właśnie ten Razerowy SnapTap, Wootingowy SOCD oraz Wootingowy Rappy Snappy, no i wszystkie generalnie inne implementacje, które pewnie już sporo firm zrobiło w swoich klawiaturach. Spodziewałbym się, że głównie w klawiaturach właśnie tych Hall effectowych, bo one są najbardziej rozwijane. No i pojawiło się też już kilkadziesiąt właśnie Hall effectowych nowych innych klawiatur tanich od czasu debiutu Wootinga dawno temu. Natomiast wyjaśnienie całej tej decyzji Valve przedstawiło w osobnym poście i uargumentowało. Możecie sobie przeczytać. No i też trzeba zauważyć, że przecież te kikowanie odbywa się, cytuję Valve, początkowo wyłącznie na serwerach valve'owskich, tak? Więc jeśli gramy Faceita, to na tą godzinę, na ten moment, zaraz po update'cie, można jeszcze używać SnapTapa lub SOCD lub tam Rappy Snappy i tak dalej, ponieważ to nie są serwery valve'owskie. No a generalnie Faceit parę tygodni temu zezwolił na używanie i nullbindów, i SnapTapa i tak dalej na swojej platformie, oprócz meczów ligowych, więc można było tego używać tak samo jak wszędzie indziej, tak samo na Faceicie. Natomiast w tej sytuacji Faceit na pewno jak najszybciej postara się wdrożyć te same zasady co Valve, no ale tutaj pojawia się problem, bo będą to musieli zrobić po swojemu i już teraz wiemy, że będą musieli się postarać bardziej niż obecnie Valve się postarało. Dlaczego? No bo chwilę po update'cie ludzie zaczęli pisać, że nie mają żadnych skryptów, nie mają Wootinga i tak dalej i ich kikuje podczas zwykłego movementu. No i okazuje się, że obecne systemy Valve, to gdzieś zostało tam już zdata mainowane, że ten system wykrywa obecnie ostatnie 20, nazwijmy to, akcji i jeśli więcej niż 3 z nich będą idealnym puszczeniem i wciśnięciem tego inputu, no to kikuje i uznaje to po prostu za hardware automation, czyli obecnie za zbyt dobry movement można dostać kika, niekoniecznie nawet za zbyt dobry movement można dostać kika za słaby, ale chwilowo zbyt dobry, tak? Ale mam nadzieję, że Valve to po prostu ulepszy na dniach, no bo tutaj to po prostu odwalili jak jakieś, nie wiem, small indie company. Natomiast generalnie jakiś czas temu Gabe Follower informował, że Valve właśnie dodało jakiś moduł wykrywający SnapTapa, więc moja interpretacja jest taka, że wzięli statystyki wszystkich, odwrócili tych, którzy mieli na 100%, po prostu 100% perfekcyjnych strefów, tak, mieli na 100% tego Wootinga czy coś tam. No a z tej pozostałej reszty, która tego nie miała, i nullbindów i tak dalej, wyliczyli po prostu statystyki i na tej podstawie ustalili, jaki ma być margines kika. Więc wydaje mi się, że muszą chyba go trochę obniżyć po pierwsze, no i nie wiem, po prostu ulepszyć to. Więc te hardware'owe rzeczy są wykrywane teraz i są kiki, no póki co tylko na Valve serwerach. Natomiast co wobec tego z komendami, tak? Co tam z nullbindami, ale tymi komendowymi? Więc od teraz wszystkie bindy, które czytam bezpośrednio, czy pośrednio poprzez aliasy, zawierają jednocześnie dwie z opisanych akcji, które tutaj widzicie, opisanych przez Valve, no to te bindy po prostu nie będą nam działały, tak? Null bindy nie działają. Natomiast warto od razu powiedzieć, że na przykład zbindowanie, dajmy na trójce jednocześnie kosy i zmiany ręki jest dalej dozwolone, tak samo jak jest dozwolone wiele, wiele, wiele innych bindów, które mają kilka komend przypisanych do jednego klawisza, tak? Czyli nie wiem, na przykład jakiś bind, który ma tam 4 komendy celownikowe, tak? To dalej wszystko działa generalnie, to nie jest tak jak tam kiedyś w becie. Natomiast te wypisane akcje typu właśnie Prawo, lewo, przód, tył, tak, WSD, skakanie, kucanie, jakieś tam plus atak, minus atak i wszystkie inne rzeczy, które tam są opisane. Nie wiem, co to jest w ogóle te kluk, czy jak to tam pisało. No to te właśnie bindy to już może być tylko jedna komenda przypisana do klawisza. I komenda, która kontroluje tą całą blokadę komendową, to jest CL Allow Multi Input Binds, która wymaga SVCheats i która jest domyślnie ustawiona na 0 na każdym serwerze, tak z buta. Czyli domyślnie ta blokada działa, więc również i na faceitowych serwerach powinna ta blokada działać. Aczkolwiek nie grałem w Faceita jeszcze i no <laughs> wiadomo, wiecie jak to jest. Więc napiszcie w komentarzach, jeśli graliście w Faceita, czy po prostu ta komenda tam też ma wartość 0. Według mnie na pewno tam powinna mieć wartość 0. Jeśli chcecie używać jakichś tam łączonych bindów i tak dalej, to musicie tą wartość tej komendy zmienić na jedynkę na lokalnym serwerze, tak, czyli allow 1. No albo na przykład, nie wiem, jakieś kazetowe serwery muszą ją też zmienić u siebie na jedynkę i tak dalej, bo tam pewnie też część będzie chciała mieć te nullbindy i tak dalej, więc tak na Faceicie obecnie nie można używać nullbindów, to oczywiście musicie mi potwierdzić, ale jeszcze przez kilka tam godzin lub kilka dni, nie wiem, przypuszczam, że będzie dalej można korzystać z tych funkcji Razera, Wootinga i tak dalej. Ogólnie to cała ta blokada overall funkcji snap-tapowania i tak dalej trochę mnie martwi, bo ludzie, znając już po prostu korzyści tego, będą chcieli tą funkcjonalność sobie przywrócić i co wtedy, tak? Jeśli ludzie na przykład znajdą dziury, żeby móc z tego korzystać i będzie i tak nierówna rywalizacja, co jeśli na przykład będzie sobie można ustawić na jakimś, nie wiem, auto hotkeyu, tak, czy coś takiego, jakąś taką automację, ale na przykład z niezerowym overlapem, na przykład 5 milisekundowym, albo na przykład randomizowanym overlapem od 1 do 10 milisekund, tak, czyli też tam praktycznie chyba, no nie wiem, czy to w praktyce 10, czy to jest dużo i tak dalej, no ale powiedzmy, że coś w tym stylu, tak, a to jest tylko taki mój pierwszy randomowy pomysł. Czy to po prostu tak o zadziała? I wiecie, też gdzie na przykład będzie granica tego, nie? Czy Valve to będzie w stanie wykrywać i tak dalej, jak to będzie egzekwować? No nie wiem, to jest taki temat chyba dosyć złożony. Natomiast razem z blokadą nullbindów Valve zbanowało również inne rzeczy typu na przykład jump throw, W plus jump throw, który rzekomo w wielu smokach jest wymagany, bo ręcznie jest inconsistent, jakichś tam bardziej zaawansowanych. Do tego jakieś crouch jumpy, na przykład, nie wiem, zdesubtikowany skok dla rzekomo lepszego bunny hopa i tam jakieś inne movementowe bariery i pewnie parę innych rzeczy. No i tutaj nie ma dużo do dodania, jest jak jest, mi to jakoś za bardzo nie robi różnicy, natomiast zwykły jump throw klikany dwoma klawiszami i tak według mnie jest prosty do zrobienia. No i tak w ogóle w tym update'cie jest jeszcze jedna zmiana, czyli od teraz to jęczenie przy udanym jump throwie będzie słyszalne nie tylko przez nas, ale też przez najbliższe osoby. Czyli tam wiecie, przez mamę i tatę i tak dalej, nie? No ale gracze już znaleźli obejście właśnie na nowy jump throw. Można go sobie wkleić do autoexecu i używać. Wizualnie wypuszcza on smoka trochę później, tak jakbyśmy faktycznie ręcznie to klikali, bo chyba właśnie jak czasami puścimy ręcznie, to czasami też jest jakimś takim opóźnieniem, nie wiem, czy nawet nie zawsze.
No ale imo to działa identycznie normalnie jak stary bind na jump throwa. No i teraz też powstaje pytanie, czy skoro Valve wykrywa idealną automację, to czy dostaniemy kicka za ten jump throw, tak? Więc poszedłem sobie na deathmatch od Valve, pospamowałem tego binda, nie kiknęło mnie, a spamowałem tego masę i tak dalej, więc raczej to jest bezpieczne. Dajcie też znać, jeśli byście jakimś prawem dostali z tego kicka podczas gry. Podkreślam, tak, są tylko kicki, a nie jakieś tam bany, aczkolwiek no jak sobie to gdzieś tam, nie wiem, gracie, dostaniecie kicka, no to macie chyba suicide, nie? A jak macie suicide, no to za 3 suicide chyba was kickuje i banuje, jak już, tak już całkowicie, nie? Więc śmieszne generalnie, jak, bo to mówię teraz a propos tego jakby fałszywego false positive kickowania, tak, które ludzie reportują na Reddicie i wszędzie od momentu wejścia tego update'u. Więc no na razie jak chcecie grać, to bym sobie, nie wiem, potestował, czy was kickuje z waszym tam powiedzmy profilem ruszania się na klawiaturze. No i nie wiem, być może macie jakiś super movement czy coś takiego, nie wiem. Póki co chyba lepiej w takim wypadku by było poczekać, zanim Valve to jakoś poprawi. Nie wiem, no dziwna sytuacja. To jest w sumie najdziwniejszy aspekt tego całego update'u. Więc to było tyle w tym filmie. Ogólnie to się cieszę z tego oczywiście, z tej blokady, no bo mimo, że też mi się z tego przyjemnie korzystało, przede wszystkim na przykład po długim deathmatchu mnie już palce nie bolą, więc to spora różnica. Natomiast to jest jednak delikatny improvement w moim przypadku i to było niesprawiedliwe wobec na przykład znacznego improvementu jakiegoś słabszego ode mnie gracza. Więc pozostaje mi popracować nad ergonomią. A właśnie a propos ergonomii, w niedzielę wrzuciłem filmik, w którym przez godzinę recenzowałem myszki i właśnie analizowałem takie różne aspekty ergonomii. Analizowałem, na której myszce jakie ruchy będzie nam łatwiej robić, jakie będzie ciężej robić, która myszka jest optymalniejsza i tak dalej. Bardzo dużo różnych takich przemyśleń dosyć głębokich. Filmik generalnie też jest długi, ale jest sporo ciekawych uwag. No a myślę, że z paru powodów, między innymi właśnie przez to, że był gigantycznie długi finał IEM Cologne, znaczy no mógłby być dłuższy, jakby było 5 map. I to myślę, że niezbyt dużo osób go obejrzało, a warto zobaczyć, więc polecam sprawdzić, go, go, go. No i to jest tyle, dzięki za oglądanie, zostawcie lajka i suba. Na razie.